Witajcie kochani, kolejna propozycja z wyprzedaży. Ostatnia sztuka kombinezonu jeansowego z krótkim rękawkiem, ale śmiało możecie go wykorzystać do jesienno-zimowych stylizacji. Możecie na przykład zarzucić piękną marynarkę czerwoną, bo jeans będzie cudownie wyglądał, ten odcień jeansu z czerwoną marynarką. Zobaczcie sami, śmiało możecie to wykorzystać. Jeżeli macie narzuconego dress code'u w pracy biurowej, będzie się to świetnie komponowało. A możecie też jeszcze narzucić piękny płaszczyk z naszej kolekcji. Niebieski już niedostępny, ale dostępny jest jeszcze kamelowy i czarny, bardzo ciepły zimowy płaszcz. 300 zł teraz. Także zapraszam, warto skorzystać, rewelacyjna cena. Zobaczcie, świetnie się komponuje z kombinezonem jeansowym. Do tego kombinezonu równie dobrze będą pasowały szpilki, ciężkie botki.